Pewnego zimowego wieczora maszynista Henia powiedział: jutro wcześnie wyruszamy, musimy odebrać latającego piklinga. Nie mów Gabrysiowi, ale sądzę, że jeżeli sprawnie przyciągniemy latającego piklinga, gruby zawiadowca pozwoli nam ciągnąć ekspres. Specjalny węgiel, który ci dają, działa wspaniale. Hurra! Zawołał Henio, to będzie wspaniałe. Wszystkie rodzaje statków korzystają z wielkiej stacji w porcie nad morzem. Są statki pasażerskie i statki towarowe. Przypływają tu również łodzie rybackie. Rozładowują ryby na nabrzeżu. Część z nich jedzie do sklepów w mieście, a reszta w specjalnym pociągu do innych miejsc daleko stąd. To jest pociąg, który kolejarze nazywają latający pikling. Henio był gotowy o 5 rano. Leżał śnieg i był mróz. Ludzie krzątali się i krzyczeli, ładując do wagonów skrzynie z rybami. Ostatnie drzwi zatrzasnęły się, strażnik pokazał zieloną lampkę, latający pikling był gotowy do drogi. Chodźcie, chodźcie, nie wygłupiajcie się, syknął Henio do wagonów. Wagony zadrżały i jęknęły. Stuk, puk, stuk, puk, dobrze, dobrze. Tak lepiej, tak lepiej, sapnął Henio. Obłoki dymu i pary wydobywające się z jego komina przecinały zimne powietrze, a światło ognia świeciło jasno. Szybciej, szybciej, sapał Henio. Szło im bardzo dobrze. Ogień rozpalał się coraz silniej. Światła sygnalizacyjne zapalały się na zielono, gdy przejeżdżali. Nagle pojawiło się przed nimi światło pomarańczowe. Maszynista przygotował się do zatrzymania, ale ramię semafora skierowane było w dół. Droga wolna, Heniu, jedziemy dalej. Nie mogli wiedzieć, że zwrotnica między główną trasą a bocznicą zamarzła i że semafor ustawiony powinien być na informację o niebezpieczeństwie, lecz ciężar śniegu spowodował, że ramię się opuściło. Pociąg towarowy czekał na bocznicy, aby przepuścić latającego piklinga i maszynista i palacz pili w wagonie służbowym gorące kakao. Latający pikling jest o czasie, powiedział strażnik. Kogo to obchodzi, powiedział palacz, to bardzo dobre kakao. Maszynista wstał. Chodźmy, palaczu, wracamy do naszej lokomotywy. Wyszli w samą porę. Maszynista i palacz Henia wyskoczyli tuż przed zderzeniem, ale Henio leżał oszołomiony i zdziwiony.
Gruby zawiadowca przyszedł do Henia. Ramię semafora było opuszczone, proszę pana, powiedział Henio. Rozchmurz się, to nie była twoja wina. Lód i śnieg spowodowały ten wypadek. Wysyłam cię do Kolejowa, to wspaniałe miejsce dla chorych lokomotyw. Nadadzą ci tam nowy kształt i dostaniesz większy piec. Poczujesz się jak zupełnie inna lokomotywa i nie będziesz już potrzebował specjalnego węgla. Tak jest, proszę pana, powiedział Henio. Heniowi bardzo się podobało w Kolejowie, ale cieszył się z powrotu do domu. Tłum ludzi czekał, żeby zobaczyć go, jak nadjeżdża odnowiony. Wyglądał tak wspaniale i okazale, że dostał aż potrójne hip, hip, hurra. Pip, pip, pi, zagwizdał. Bardzo dziękuję. Przykro mi to mówić, ale wiele małych dzieci spóźnia się do szkoły, ponieważ czekają, żeby zobaczyć, jak przejeżdża Henio. Często widzą go, jak ciągnie ekspres. Robi to tak dobrze, że Gabryś jest zazdrosny. Ale to już inna historia.